Moi drodzy, te memy zdobywają szaloną popularność. Skibidi Toilets War. Zapraszam serdecznie, obejrzymy sobie wszystkie aktualnie dostępne odcinki. No i pierwsze bardzo. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście, napiszcie w komentarzu koniecznie, czy widzieliście wszystkie te odcinki właśnie od Skibidi Toilet, czyli toalety walczą z e, kameramenami i e, głośnika, głośnikami, także jest dobrze. Słuchajcie. I to jest cała ta inwazja. I odpowiada za to oczywiście, za tę, te filmy odpowiada DaFuq kanał. Zapraszam serdecznie, link w opisie, a całą tę kompilację przygotował Ultimax, również link będzie w opisie. Zareagujemy sobie, obejrzymy całą tę kompilację, także zapowiada się naprawdę mega odcinek. Tu już zaczyna się inwazja, słuchajcie, a tamci siedzą na... O, patrzcie, teraz są ludzie, którzy... To jest boss ogólnie, prawdopodobnie, chociaż nie, nie wiem czy boss, ale to jeden z tych generałów, bo boss ma, e, strzela, wiecie, laserami z, z tego, z oczu. Proszę bardzo, muzyka z Gwiezdnych Wojen, Darth Vader. Proszę bardzo, naloty. I się zaczyna cała inwazja i zaraz będą tutaj walczyć, słuchajcie, kamerameni. Tu jest jakiś D J. Słuchajcie, i to jest szalenie popularne obecnie.
My style is ridiculous.
Zdobywa tak duże, to taki jest viral teraz, słuchajcie, tak dużą popularność ma te filmy, że to jest głowa mała. O, chyba się zaczyna. Tutaj już y, kamerameni będą walczyć. My jesteśmy jako ten kameraman prawdopodobnie. Oho, tutaj jest kolejny z tych przywódców. Okej, o i idą kamerameni. Oni będą walczyć z toaletami, kiblami. Kibelman. O, patrzcie, tutaj
My style is ridiculous.
tutaj nawet mają swoją policję, zaraz zobaczycie zresztą. Proszę bardzo, jedyna szansa, żeby ich pokonać, to albo spłukać, albo e, zniszczyć, tak wiecie, wybuchami. Policja. I policja się teraz pojawiła, ojej. W kościele w ogóle to jest dopiero. Co tu się dzieje w ogóle? Masakra, słuchajcie. O, jest nalot kameramenów. O lol, ten go zjadł, no nie wierzę.
I załatwione. W ogóle napiszcie, czy jesteście team cameraman, czy może team y, toilety. Albo głośniki, bo jeszcze jest kolejna tam nacja, która się, frakcja, która się pojawiła. O Jezu, to jest jakiś demon. Ci tutaj walczą. O, to już jest większy ten, o nie. To już jest mega, to jest boss, słuchajcie, to jest szef wszystkich szefów. Władca toalet, on, on jest niezniszczalny praktycznie. No proszę, tu jest nowe, nowe te, amunicja, nowa broń. Oni tu nalot robią na niego. O, widzicie? Patrzcie, oni go spróbują spłukać, a on się nie da. A nie, udało się, to nie ten, to był, był, będzie ten drugi. Okej, tu jacyś nowi znowu. Jezu, jak im wykrzywia. O nie, patrzcie, o kurka. Tu znowu nalot, napad. Wow. Wow, go zepchnął z tego. Jeszcze ten leci na niego. Okej, dron toaleta, toaletowy dron. Oni tu coś prac-, pracują nad czymś. No i się dzieje. O, proszę. O, tutaj po cichu skradają się, słuchajcie, i robimy akcję. O, to jest ten szef. Tutaj przemawia do reszty. Oni tutaj mają e, tego lasery, ale niestety, patrzcie, on to zniszczył. I tym się nic nie stało. To jest najgorsze. Uuu. Tutaj jest większa wersja. O kurka, tu jest Rambo. Patrzcie. Wersja Rambo. Szkibidi. Cyk. O, przyszedł ten e, robot cały. Mech. Proszę bardzo. Kameratron. Nawet nie wiem, jak nazwy są, bo tutaj twórca nie wyjawił jakby nazw tych wszystkich. On tutaj, widzicie, stworzyli, kamerameni stworzyli właśnie tego robota. Uuu.
Proszę bardzo. Widzicie, na razie daje radę zresztą. A, tu jest ten ich szef. Patrzcie, tu ma tarczę z przeciwlaserą. A tu jest samobójca jakiś. No i ten ucieka, bo został bardzo obity. O kurde. A tu przesłuchanie. Przesłuchanie kibelków. <laughs> O Jezu, tu jak świruje jakoś i musieli go spłukać. Oho. Oho, boss tutaj się zjawił. Patrzcie, tu są znowu nowi. Ale coś nie... O kurka, kolejny nalot. Tym razem, wiecie, boss się tutaj... I tutaj jest ta akcja, o której mówiłem na początku. Oni chcą go spłukać, ale on jest tak mocny, że to nie da rady. Patrzcie. On to powstrzymuje. A to, co to jest, słuchajcie? Naprawiają tego. Może jakoś upgrade'ują, ulepszają. I w tym wzrot, bo się ka kapli, że wiecie, ten tutaj ma nową broń na palcu. Pyk. Nie ma. O Jezu. Patrzcie. Toalety wygrywają niestety. Mają dużą przewagę. O Jezu, to jest ten mutant. No i teraz mamy głośniki. Głośniki menu. No i teraz będą mieli przewagę nad toaletami, tak szczerze mówiąc. Zobaczymy, czy będzie jakiś sojusznik tych toalet, tak swoją drogą. Oho, patrzcie. Ale ich tu załatwił. No i teraz tak, tutaj jakby sytuacja się zmienia, bo ci tutaj, widzicie, kamerę zwyciężają. Proszę bardzo. O, tu jest nowy. Wygląda jak ten terrorysta z Counter Strike'a. O, i nadleciał boss. To jest totalny gość, też O P. No na razie zwycięża nad nimi. Słuchajcie, teraz ten team ma dużą przewagę.
Ale to jest niesamowite, słuchajcie, jak to zrobili. To jest ostatni, nie, to nie jest jeszcze ostatni odcinek. Ale tutaj, słuchajcie, jest więzienie chyba. Albo nie, to jest jakaś ich baza, gdzie się kryli przed nimi. To jest który epizod? To jest teraz ten najnowszy. Patrzcie, tu jest jakiś kurka nowy, nowy Skibidi Toilet. O, oni się kapli, że tu jesteśmy. O, i boss tu też do, dostał. Patrzcie, tu jest ten boss. Cyk, mu plaskacza sprzedał. No to mamy najnowszy odcinek Skibidi Toilets, moi drodzy, dwadzieścia dziewięć. Obejrzymy sobie, zareagujemy, zostawcie lajka i napiszcie team kamera czy toaleta. Słuchajcie, tutaj w tym odcinku, z tego co widzę, tutaj łapkę zostawimy. E, głośniki wygrały z toaletami, ale nie do końca, zobaczcie sobie. To nie jest do końca tak. Tu mamy nowy, patrzcie, co on robi, jaką ma super szybkość. Nowy, nowy odcinek zapowiada się na wielki powrót toalet. Słuchajcie, Skibidi Toilet, nowy powrót i patrzcie, jak ich rozkłada. Patrzcie, to jest super szybkość. O mój Boże. To jest jakiś, słuchajcie, mutant. Ja nie wiem, co to jest, ale trzeba się dobrze przyjrzeć. Zaraz sprawdzimy. Uwaga. To jest on. Patrzcie, co on tu ma. Już ma tak, teraz jest to czarna toaleta i tu są jakieś komputery, jakieś takie, słuchajcie, tak. Wygląda jakby komputer. I w ogóle patrzcie, teraz tu ma jakieś takie rozłożone coś. Jakiś prąd, słuchajcie, dzięki temu jakaś modyfikacja, która sprawia, że on jest, teleportuje się i super szybko się porusza. Zobaczymy, co dalej wyniknie, bo jak widzicie, kamera menu się cieszyli, że tutaj opanowana sytuacja, a tutaj mamy plot twista. I zapowiada się o wiele gorzej. Moi drodzy, no jest tutaj ostro. Cyk go. Wszystko rozwalił. Patrzcie, tu jest z bliska. Kurka, ale to wygląda, aż sobie tutaj zrobię tego screena. <clears throat> Także mamy nowy odcinek, zobaczymy, co dalej. Jak myślicie, jak się to potoczy i napiszcie, czy team kamera, czy team toaleta. Do zobaczenia. Mamy to, najnowszy odcinek Skibidi Toilet z numerem trzydzieści. Wiele się wyjaśnia, więc zapraszam serdecznie. Zaczynamy, słuchajcie. Mamy tutaj więźnia, kamerę, yy, kameramena. Słuchajcie, i on jest, patrzcie, uwięziony. Patrzcie, jak w ogóle go ci trzymają te <laughs> to, toalety. Skibidi Toiletsy. I patrzcie, i ten naukowiec odpowiada za to, że stworzony został ten poprzedni. W dwudziestym dziewiątym odcinku mieliśmy e, Skibidi Toileta Cyber, który był super szybki, teleportował się i zobaczcie, ten naukowiec, Boże, co tu się dzieje? Słuchajcie, wypluł z buzi mniejszego Boże, z jakiej... Kojarzy mi się to z jakiegoś filmu w ogóle takie coś, słuchajcie. I on zawładnie teraz nad, nad tymi kameramenami. Słuchajcie, tu się naprawdę złe rzeczy dzieją. Czyli już myśmy byli pewni, ja cię, nie wierzę. Byliśmy już pewni tego, że jednak kamerameni, speakerki, głośniki zwyciężą, a tutaj widzicie, jest taki plot twist się zrobił i jeszcze nie jest powiedziane ostatnie słowo. Jak widzicie, kamerameni przegrywają. Teraz nie będzie wiadomo, kto kogo kontroluje. I będzie teraz walka między sobą, więc wojna domowa teraz wybuchnie. No, zapowiada się nieźle, ale to jest mroczne. Patrzcie, ja cię gwiżdżę. Ja cię, no nie wierzę. Czy tu będzie jakiś, słuchajcie, easter egg gdzieś na tym? Tu mamy toalety. Nieźle, nieźle się dzieje, prawda? No zapowiada się nieźle. Moi drodzy, w końcu jest trzydziesty pierwszy epizod Skibidi Toilet. Zobaczmy, co się tu wydarzy. Jak widzicie, kamera z kamerameni i tutaj i speakersi lecą ostro i walczą z toiletami, mają przewagę. Natomiast tu się wydarzy różne inne rzeczy. Zobaczcie, mamy zombie cameraman. I one też są takie czerwone, mają jakby garnitury? Nie, to nie jest zależne. Ważne, że mają takie wyładowania elektryczne koło siebie. O kurde, zobaczcie, ile ich jest i to dotkło też głośników, speakerów. Słuchajcie, więc widzicie, te, które mają takie wyładowania i z tyłu kibelek, to są opętani, zawładnięci, więc i popatrzcie, oni też w ogóle są zepsuci, więc moim zdaniem można traktować ich jako zombie cameraman. Więc e, słuchajcie, no nie wygląda to za dobrze dla kamer, e, właśnie kamer i głośników. Wydaje mi się, że będzie bardzo trudno. Zobaczymy, jak oni temu przeciwdziałają. Być może będą mieli jakieś, albo nowa postać wejdzie w grę, albo jakieś będą mieli nowe urządzenie, przyrząd, który będzie niszczył właśnie te wyładowania i to, jak są zawładnięci. Zobaczcie, tam z tyłu kamerameni mają te... Patrzcie, tu jest ten kibel, co on opętał tych kameramenów. Patrzcie, wyrwał mu głowę w ogóle, kurde, i kolejna fala, więc no, nie wiem, ciężko, ciężko, ja nie wiem, jak się to rozgra. Jak myślicie w ogóle? Drugi Skibidi Toilet, zaczynamy, słuchajcie, i zapowiada się naprawdę ostra jazda. W końcu się dowiemy. Patrzcie, tu już mamy, tu w ogóle jest tytan, który z... Tytan, to jest ten większy Skibidi Toilet, który zjada kamerę, a tutaj są ci, E, którzy są zawładnięci przez małe te to, toalety, także zombie cameras można powiedzieć. Dlaczego to myślę? Bo raz, że dlaczego tak uważam? Dlatego, że biegną razem z toaletami, a drugie, że tu mają te wyładowania elektryczne takie. Tu mamy pająka. Patrzcie, i mamy znowu nowe w naszym świecie, tutaj świecie stworzonym przez twórcę, mamy kolejną nową postać, którą jest właśnie ten nowy e, militarny Skibidi Toilet z laserami. Zobaczcie, jakie kurka. Nieźle.
No i pojawił się tytaniczny mm, głośnik. No dobra, załatwi go. O nie, i zobaczcie, kogo my tu mamy. Mamy naukowca ulepszonego Skibidi naukowca i zaraz będzie niezbyt dobrze. Patrzcie. Zawładną tytanicznym e, głośnikiem. Tragedia się tu dzieje. Patrzcie. Jednego złapał, ale drugi no już został zawładnięty. Chociaż to ciekawe, bo powinni być jakby więcej powinni... On jest ogromny, nie? Ten tytaniczny e, e, speaker, głośnik. On powinien, żeby go nim zawładnąć, to powinni użyć o wiele więcej jakby tych. No ale cóż, jest jeden, no i dobra, i patrzcie. On już jest opętany. No jest totalna katastrofa. Jest, słuchajcie, totalna, totalna katastrofa dla głośników i, i oczywiście kamer. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale no jest naprawdę źle. No zobaczymy. Wydaje mi się, że będzie walka tytaniczna kamera kontra tytaniczny głośnik i być może, bo oni ulepszali tego tytana kamerę i być może dodadzą mu jakieś tam umiejętności, dodatki, które sprawią, że może jakiś, w jakiś sposób zniszczy te jakąś falą dźwiękową albo czymś, słuchajcie, zniszczy te toalety i jakby te głośniki i, i kamery nie będą już opętane. No zobaczymy, no jest źle, słuchajcie, no tutaj no, no ciężko, ciężko powiedzieć. Na razie jest bardzo źle.